No, witam. Jestem malarz. Malarzem jestem. Moje nazwisko Waldemar Gołdys. No, zajmuję się malarstwem olejnym, przede wszystkim olejnym, rzeźbą. No, sztuką zajmuję się od zawsze. No, powiedzmy, to już jest jakieś pięćdziesiąt lat. To, to już jest pół wieku wykony, wykonywania, tworzeń, tworzenia pracy twórczej. Zleciało to jak z bicza czas. No, człowiek, jak pan popatrzy teraz w lustro, jak kiedyś się widziałem, byłem piękny i młody. Teraz zostało tylko to i. No ale cóż, życie jest takie, jakie jest. Nie ma się co przejmować i dążyć do celu, prosto lub drogą zawiłą. Jak to w życiu bywa. Nie wszystko jest usłane różami. Życie, życie artysty no jest, no nie jest za wesołe bardzo często, bardzo często to jest życie samotnika. Praca twórcza jednak, jednak oczekuje od, od, oczekuje od artysty wyrzeczenia, wyrzeczeń i to bardzo głębokich wyrzeczeń. Na rzecz, na rzecz tworze, tworzenia tego, co chce. Cel, jaki się przedpostawiło przed sobą, przed sobą, mając te powiedzmy siedem, osiem lat. Tak do dzisiejszego dnia przez pół wieku tak się to kręci i kręci, no ale coś zrobić, no. No już nikt nie, nie jest lekko. Gdyby nam tak na wstępie powiedziano, że życie jest ciężkie, to nie wiadomo ilu, ilu by, by chciało wyjść na ten świat. No ale jak już się wyszło, tak już trzeba jakoś to wszystko wiązać. Koniec z końcem i żyć dalej. No, żyć, tworzyć. Najgorsza to jest ta właśnie praca, praca sam, przeważnie samotna. No teraz też jak, jak można zauważyć, że jestem sam. Za mną gdzieś tam jest jakiś obrazek, jakaś rzeźba. Powiedzmy, no jakieś obrazki, to już jest taka sztuka współczesna, znaczy bardzo abstrakcyjna. Bardzo abstrakcyjna, która, się, która, która jest no, bardzo, bardzo piękna w swojej istocie rzeczy. Powiedzmy, to jest obrazek z siedemdziesiątego drugiego roku, z tamtego wieku, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa.
A tu mamy, no to jest, to jest gdzieś tak przed dwutysięcznym rokiem, o, już zająłem się um, abstrakcją. Rzeźbą, rzeźbą zajmuję się od czasu do czasu, teraz ostatnio już nie mam siły, nie mam siły, bo to jest bardzo pracochłonne i jednak to było, nie było praca fizyczna, a to jest człowiek w pewnym wieku już nie uświadcza.